Julia umówiła się z przyjaciółmi, którym o wszystkim opowiedziała. Liczy, że wesprą ją w tych trudnych dla niej chwilach.
Ty niby jesteś samolubna.
No, plus na niczym się nie znam.
Dam ci namiary na znajomego prawnika.
Myślisz, że oni naprawdę mogliby mnie pozwać? Chociaż głupie pytanie, oczywiście, że mogą.
Przecież to by było podłe. Ty już spłaciłaś Tomka.
Nie.
No ale kupiłaś mu mieszkanie.
I to w Warszawie.
To bez znaczenia. Nie podpisaliśmy żadnego oficjalnego dokumentu. Tomek zezna w sądzie, że chciałam mu zadośćuczynić za blizny, a matka to potwierdzi. On znowu wyjdzie na bohatera, a ja? Na nieodpowiedzialną gówniarę, która puściła z dymem cały dobytek.
To ja zeznam, że oni kłamią. Byłam przy tej rozmowie wtedy. I pamiętam wyraźnie, jak Tomek zrzekł się praw do gospodarstwa. A potem opowiem, jak się nad tobą znęcali psychicznie przez te wszystkie lata.
Karina, nikt ci nie uwierzy.
Ja to potwierdzę.
Widzisz? Mnóstwo osób jest po twojej stronie. A wiesz, co ostatnio stary Zieliński powiedział? Że ktoś zabije człowieka i czasem po 10 latach wychodzi na wolność. A ciebie już prawie 20 lat karzą za wypadek.
Ja tak ciężko pracowałam, a oni to wszystko chcą mi zabrać.
Niczego nie sprzedawaj i skonsultuj to z prawnikiem.
To, co powiedziała Karina, naprawdę mną wstrząsnęło. W głębi ducha zawsze czułam, że zrobiłam coś niewybaczalnego. Ale miałam wtedy 13 lat. To był wypadek. Ludzie wybaczają swoim bliskim dużo gorsze rzeczy.